Puk, puk. Lena, co my dzisiaj mamy?
Halloween!
This is Halloween. This is pizza. Pizzaween!
Ale to jest głupie, bo ta pizza powinna być w kształcie duchów, ale mi się nie udało.
To jest kształt duchów według Leny.
Ja.
Pokaż swój strój halloweenowy.
Nie chciałam się go zmieniać.
No przecież to jest twój strój halloweenowy, to na cały dzień masz, na cały Halloween.
To jest mój strój Halloween.
A,
Mimo że dzisiaj nie ma Halloween.
Dzisiaj jest prawie Halloween.
Prawie. Co mówiłam, że większe wyglądają lepiej. Mówiłam, że większe wyglądają jak faktyczne duchy.
Brawo, Lena, miałaś rację.
Patrz, jeszcze on jest zły tutaj, jak się przyjrzysz.
O kurka, boję się. Teraz będzie halloweenowy top model. Masz emocje. Zajebistą. Top model, top, top model. O kurna, zacięło się. Ja jestem tak fabulous, że ja po prostu nie mogę uwierzyć nawet w siebie. I'm a deer. To jest drogi kasztan.
Drugie ciastko.
O, tu też jestem ja.
Widać mnie w... <laughs> Widać mnie w lustrze jeszcze. Tak, widać mnie w lustrze, jak nagrywam.
No to zrób coś z tym.
No a co ja mam zrobić? Co ten straczu się?
Kurde, chyba się boję, że to się rozpali. Muszę być tak bezpiecznie.
Safety first. Safety first. Co ty nagrywasz tak w ogóle?
Vloga.
No to wiem, ale dokładnie, jaki jest temat?
Halloween. Weź zejdź stąd.
No dobra, no Boże.
No dobra, dobra, Boże.
O nie. Weźcie tak i później takie. O nie, nie podglądaj mnie.
Co sądzisz o tym, że Mateusz odpadł?
No tak, więc...
Naprawdę jest ci przykro? Mi w sumie nie jest przykro, bo on wcale nie był taki dobry. W sensie miał fajną twarz i w ogóle, ale nudny był. Spalił się, przepalił.
Już końcówka jest tak dobra. Tak bardzo. Burrito. Jak się nazywa kot, który jest burrito? Purito. <laughs> To jest cute! Purito! No weź to sobie powiedz, purito.
Burrito.
No widzisz, to jest cute.
Burrito the soup? Polecam pasty, które jednak trzymają włosy więcej niż 5 minut.
Nie znam takich.
Lena podobno taką ma.
No ale wiesz, ona ma włosy z wełny.
Ma włosy z wełny!
No kurde, to jest owca!
Możemy to udowodnić jakoś.
Mój drogi kasztan się śmieje.
Lubi ciastka. Hello.
Mike, don't cry. Why you crying? You're so giggly. Why you crying?
Because I'm giggling. I'm crying of laughter.
Chyba nagrywam. A jak się przybliża?
Tak.
Ale super ten aparat jest.
To jest tak bardzo
Mike.
Czy dobrze trafi, to nie jest.
<laughs> Tylko oczy widać.
To jest Lena Masterchef. Ona wygrała Masterchefa. Ona wygrała Masterchefa w niebie.
Jest nasz profesjonalny kucharz. To nasze koty.
Który nie umie nawet kroić pizzy.
Będę jeść mózg.
O.
Lena, jesteś killerem.
Ha?
Czas na to.
Czas stejstować. O Boże, jakie to jest gorące. Ej, będzie nawet fajniejsze, jeśli go tak fajnie zmyję.
No, będzie ci spływał z twarzy.
Czekaj. Nie, nic z tego nie wychodzi. Po prostu się zmywa. Kurna.
<laughs> Spojrzenie. O matko boska.
Ja w ogóle potrzebuję tego. Do makijażu, bo okazuje się, że palcami się nie da.
No nasz ekspert.
Wiesz co, wiesz jak wyglądasz?
Taki zgniły!
Masz.
Dobra, mogłabym do makijażu jakiś płyn.
Nie mam.
Kurna, co ja mam zrobić? A waciki masz? Weź mi to otwórz, o co tu chodzi? Nie umiem otwierać. No, otwierać nie umiem.
Się. Don't you know I am beaver?
O, patrz, patrz na to. Myję się pierwszy raz od 3 tygodni.
To wygląda, jakbyś nie myła się przez 2 lata.
Teraz mam brodę. Zawsze chciałam mieć brodę.
Serio?
No.
Bez ekstra. Albo są sobie tylko włosy.
Ej, czekaj, jak to się nazywa?
Hmm?
Twoja tata.
Mariusz.
<laughs> Jak typowy Mariusz.
Właśnie nie, to jest Janusz. Ja się znam na imionach.
<laughs> Jasne.
Znam się na mężczyznach, dobra?
Czy masz czarne brwi naturalnie?
Ale to są bardziej czerwone.
<laughs> Kurde, nie ma różnicy.
To jest inny rodzaj czerni.
<laughs> Nie ma różnicy. Janusz! Może, a czekaj, to było w... Nie... Dlaczego ja był ten Janusz, który wskoczył do wanny?
Nie wiem.
<laughs>
Ale nie mam Maciek
Nie, jak się nazywał? Musimy to obejrzeć teraz. Ale ten makijaż też mi się nie podoba. Ja muszę być, wiecie, natural.
Pierdolisz, kurna, masz emo masz rakun na twarzy.
Mam raka na twarzy.
<laughs> Nie raka, rakun! To jest, jak się, jest rakun polski.
Co ty gadasz?
Szopa! Masz szopa na twarzy.
Jestem bezdomnym. Jaki film oglądałyśmy?
Fisher King.
Fisher King. Polecam. O miłości.
Terry'ego Gilliama.
Normalnie jak henna na tej brwi.
O miłości i poczuciu winy, o umiejętności, wiecie.
O przyjaźni.
Let it go, let it go.
Let's go!
Jakbym miała wąsy, to bym tak wyglądała. Fajnie?
Nie! Nie! Zuzia hita.
Ty, on zrobił ten wąs tak, żeby pasował mu do nosa. Tak, wiecie, wyprofilowany.
No technicznie był artystą, to może poszedł w geometrię bardziej.
No, to w sumie już jest naturalne.
Zrób znak Hitlera teraz.
Nie no, ja nie mogę udostępniać takich rzeczy. Nie mogę.
Proszę, zrób to dla mnie.
Uwaga! Gole.
Teraz wiesz, jak się czują mężczyźni codziennie rano.
Mhm.
Chociaż niektórym podobno się rośnie brew i to jest smutne.
No, co?
Niektórym mężczyznom bardzo delikatnie rośnie ta brew, co nie? <laughs> Chciałam brew od samego początku. Broda!
No tak, delikatnie, no i co?
No i są smutni z tego powodu.
<laughs> Jestem smutni z tego powodu. Co?
Nie jesteś piękna bez brody!
Wiem. Dobra, jestem już normalna.
Jasne.
Co wcale nie odzwierciedla w takim razie stanu mojego duszy. Stanu mojego duszy? Mój dusz?
Moje życie tam spłynęło.
Moje życie tam spłynęło.
Kurde, ja to powiedziałam!
<laughs> Kasztanku, ty mój. Więc to był mój codzienny makijaż do szkoły. Dobra, no już. Czyli impreza dochodzi do końca.
Okej, pożegnaj się ładnie.